Ha, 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 Luczek, ale ty masz wolne auto, no nie wytrzymam!
Co? Jak to wolne auto? Zobacz, ja też mam bardzo szybkie. Wow, lecę!
Nie ma szans, moje auto jest sto razy szybsze od twojego!
O.
Widzisz, co tu się dzieje? Wziął!
O nie, widzowie, Pipek myśli, że jestem naprawdę nubem, a tak naprawdę za chwilę będę mieć lepsze auto. No faktycznie, Pipek, ale ty jesteś czaderski, nawet mam takie nitro, juhu!
Co? Twoje nitro jest takie słabe! Patrz na moje auto, jesteś tego gotowy? Używam teraz nitra i wyskakuję!
Wow! Wow, ale to było super, ja też mam, ale tak słabo mi idzie, Pipek.
Ty ledwo do mnie dosięgasz, ja cię kręcę. Moje auto jest tysiąc razy lepsze od twojego. Na pewno nie będziesz w stanie mnie przegonić.
No nie no, Pipek, daj mi jakieś fory, ja pojadę pierwszy, dobra?
No dobra, masz trzy sekundy, albo nawet dziesięć.
U.
Uwaga, odliczam!
Dobra, lecę, widzowie, muszę być pierwszy, skończyć ten wielki wyścig i Pipek nie wie, że za sekundę będę go oszukiwać, ale jadę!
Dobra, Luczek, chyba już ci dałem fory.
Huu!
Uwaga, zaczynam się rozpędzać i zaraz jestem za tobą.
Wow! Ej, faktycznie widzę cię, jak ty pędzisz. Dobra, ja też się postaram. Uwaga i lecę, speed!
Co ty robisz? No nie wierzę! Wow, zaraz cię wyprzedzam i jestem przed tobą!
Wow! O! O nie, widzowie, Pipek mnie tak mocno wyprzedził, ale w tym momencie koniec żartów. Moją furkę muszę zamienić. I w tym momencie wejdźmy sobie w autka i kupmy na przykład takie auto za czterysta robuxów. Wow, to jest jakaś frecia, co to ma być? Dobra, i kupię je oczywiście niebieskie, więc za trzysta robuxów.
Luczek, ty coś kupujesz? Zaraz, co ty chcesz kupić?
Nie no, Pipek, ja nic nie kupuję, he, he, he. Czekajcie, dobra, zmieńmy szybko te autko w tym momencie na coś takiego i za chwilę wyprzedzę tego Pipka. O, dobra, zobaczcie, jaka ta fura jest szybka. Teraz muszę wyprzedzić Pipka, żeby on nie wiedział, że ja go oszukuję.
Ej, czekaj, Luczek, czy ja kogoś tam widzę? Wow, ale tutaj są w sobie same słabe auta.
Jak to słabe auta? Tutaj są jakieś ziomeczki, które szybko jadą. Dobra, musimy tędy przelecieć bokiem, tak, żeby Pipek mnie nie widział i zobaczymy jego reakcję, jak go wyprzedzimy.
Ziom, jestem tutaj obok, ale czekaj, no nie, ale i tak jestem przed tobą, twoje auto jest przecież takie nubskie.
O. O nie, widzowie, dobra, szybko musimy zmienić moje auto na tamto poprzednie. Dajmy sobie na te auto, tak, te takie wolne. O ja, Pipek, jak ty jesteś tak bardzo z tyłu? Patrz, jak ja jestem daleko.
Sekunda, Luczek, czemu ty jesteś przede mną? Ej, coś tutaj nie gra, ty oszukujesz.
Jak to oszukuję? Nie no, ja jadę po prostu powoli, wyprzedziłem cię, Pipek.
Nie masz szans, przecież twoje wolne auto nie ma nawet podjazdu do mojego super szybkiego Ferrari. Ty byś nie mógł mnie prześcignąć.
No tak, Pipek, po prostu dobrze jadę, zobacz, nawet używam nitra często.
O, ja nie mogę, twoje nitro jest takie słabe, a patrz na moje, co jest, ja tak wyleciałem.
Wow. Au! A ja spadłem na dół, widzisz to, Pipek, tak mi jest ciężko.
I dobrze ci tak, nie wiem jakim cudem ty byłeś przede mną, ale nieważne, teraz też cię pokonam. Nara, Luczek, lecę przed tobą!
Wow, ej, jak Pipek poleciał szybko. Dobra, w takim razie ja w tym momencie zamieniam się oczywiście na te autko, które kupiłem za Robuxy i teraz pum, lecę z całej siły.
Ale ja jestem szybki, już wyprzedzam wszystkich i jadę do mety!
O nie, dobra widzowie, musimy szybko dogonić Pimpka, on nie może być pierwszy, pum, ale ja lecę, Pimpek, tak, ja jestem bardzo w tyle.
Ojeju, twoje biedne auto, jak tam jeszcze się nie rozwaliło?
Wow, wow. Nie no, jeszcze nie, dobra widzowie, zobaczcie, wow, dobra, nie zleciałem na dół. Muszę to przejść trochę bardziej ostrożnie, ale i tak lecę bardzo szybko, dobra, tutaj przejdźmy tak i Pimpek, y, ja jestem, wiesz co, bardzo w tyle.
O nie, jak mi przykro, jestem na takiej mega trudnej przeszkodzie i nie mogę jej przejść.
O nie, tutaj było Pimpek, dobra, muszę szybko to przejść pierwszy, tak, tak, żeby Pimpek mnie nie zauważył. Dobra, mam już patent, jak to przejechać, coś takiego, dobra, jesteśmy tutaj i szybko zamieńmy nasze autko w te takie stare, szybko!
Wziąłem, ale jadę, jestem już tutaj naprawdę daleko. I czekaj, czy ja tam widzę przede mną Luczka?
Nie no, Pimpek, yy, to znaczy tak, ja cię wyprzedziłem, wiesz?
Kiedy? Jak to? Przecież ja cię nawet nie widziałem! To jest niemożliwe! Co ty takiego robisz, że cały czas jesteś przede mną?
O! Widzisz to, Pimpek, patrz jak ja jadę, a ty mnie nie wyprzedzisz, jadę tą furką!
No nie, naprawdę teraz przesadziłeś. Chyba już jest dosyć.
O.
Ja teraz kupię takie mocne nitro, że cię zaraz przegonię.
Co? Jakie nitro? Dobra, nie widzowie, my zaraz będziemy musieli też tego użyć. Ja chyba, Pimpek, będę w ogóle pierwszy na mecie, wiesz?
Nie ma szans, ja cię już prześcigam, jestem za tobą. O nie, nie pozwolę ci przejść dalej.
Nie no, jestem już tutaj na tej rampie i uwaga, patrz jak ja jestem daleko!
No co to ma być? Chodź tutaj, Luczek, jestem już tak daleko i uwaga, skręcam!
O, ja jestem, widzę cię, Pimpek, ja jestem przed tobą!
Co? Jak to? Nie no, trzeci raz jesteś przede mną, to jest jakieś niesamowite.
Wow, i w tym momencie jadę, ale tak bardzo powoli po tej ścianie.
O nie, ja zaraz użyję nitro i będę mega, mega szybki, patrz na mnie, wziął!
O nie, Pimpek, ty mnie wyprzedzasz, wow, jak ty poleciałeś jak wyścigówka!
O tak, o to właśnie chodzi i co? Jestem teraz pierwszy, a ty lepiej zostań tam w tyle i mnie nie wyprzedzaj.
O nie, dobra widzowie, teraz Pimpek mnie wkurzył. Ty chcę przejść to wszystko na pełnym speedzie, przecież to by było takie mocne. Dobra, czas się pokazać Pimpkowi i powiedzieć mu, że nie jestem takim nubem. Zobaczcie, o, o, muszę przejść to jeszcze raz, więc rozpędzę się w tym momencie i pum, daję nitro. Pimpek, za chwilę mnie zobaczysz, bo jadę bardzo szybko, wiesz?
Tak szybko, ty jesteś mega leszczem, ja widziałem, jak ty jeździsz, na pewno cię przegonię.
O nie, dobra widzowie, Pimpek nawet nie zdaje sobie sprawy. Patrz to, Pimpek, to jest moja fura.
Sekunda, skąd ty masz takie dobre auto? To jest nielegalne!
O tak, w tym momencie pum, lecę. Ała, zbiło mnie to. Ale lecę jeszcze raz i teraz pum, będę pierwszy.
No co, jak ty masz taką szybką furę?
Wow. O tak, chwileczkę, o, o, tu są leciutkie problemy i chwileczkę, no nie spada! Trzeba to zrobić naprawdę bardzo mądrze, Pimpek, teraz możemy się ścigać. Ty myślałeś, że jestem nubem, a tak naprawdę cię oszukiwałem.
Ej, ty masz nawet lepsze auto ode mnie, to jest nie fair, jak ty tak długo udawałeś noba?
Po prostu byłem bardzo mądry, Pimpek, i twoja czerwona fura jest dla leszczy. Patrz, co teraz ja zrobię, pum!
Ała, ja tego nie przeszedłem, a ty to robisz tak na luzie.
O tak, patrz jak ja cisnę, czekaj, w tym momencie muszę się tutaj rozpędzić bardziej pod tą górkę, tylko nie mam nitra. O ja, dobra, ona jest bardzo stroma, lecę!
I dobrze ci tak, a ja z nitrem też lecę na górę i teraz cię prześcignę.
Ho, ho. Ej, widzę cię, chwileczkę, chcę zobaczyć, jak ty tutaj jesteś. Ty nie masz ze mną szans, myślałeś, że jestem nubem, a tak naprawdę mam super auto za czterysta robuxów. I wiesz co teraz? Możemy się pościgać, dawaj Pimpek, jestem ciekawy, kto będzie pierwszy.
No dobra, jesteś gotowy, wru, wru, moje auto jest takie szybkie i uwaga, zaczynamy start!
Tak, dobrze lecimy, pum, ja używam nitra.
Ja też, wow!
Oho! Dobra, nie rozwaliło mnie. O, dobra, to jest serio mega ciężkie, ale spokojnie. Bardzo mocno z głową w takim bądź razie, uwaga, lecimy i przeszedłem to!
No nie, jaki ty jesteś dobry, a ja musiałem czekać, moje auto nie jest aż takie szybkie.
Widzisz to, Pimpek, i tutaj są jakieś inne ziomki, co mają szybkie fury, a ja w tym momencie ich prześcigam, bo moje auto jest najszybsze!
Nie ma takiej opcji, chodź tutaj, teraz ja cię prześcigam.
Uhu! Chwileczkę, gdzie ty jesteś? O, widzę cię, jesteś tuż za mną. O, o, muszę być pierwszy na mecie, więc lecę!
Nie, co to jest? Zaczekaj, stój, ja będę przed tobą!
O! Dobra, i tutaj jest jakiś skrót, dobra, lecę, przeleciałem to, mogłem przelecieć tak naokoło, ale oczywiście udało mi się i wum, lecę!
Co to ja być? Nie, nie, proszę, poczekaj, ja jednak jestem trochę wolniejszy od ciebie.
O, to jest serio mega mocne, ta prędkość tutaj jest zbyt szybka, muszę bardzo dobrze kontrować. I co, Pimpek, ty jesteś w tyle, ja jestem na trzydziestym checkpoincie.
O nie, ja też jestem już na trzydziestym checkpoincie i jestem przy jakichś rurach. Ała, ale to jest trudne zabezpieczenie.
Ja już te rury miałem, zobacz, w tym momencie jestem dalej i tutaj będą taki spad, pum, lecę!
Jak ty to robisz?
<laughs>
Ty masz za dobre auto, no nie, mogę wsiąść do twojego.
Nie ma takiej opcji, Pimpek, ja muszę to wygrać i będę pierwszy, za to, że się ze mnie śmiałeś, więc lecę, pum, wybiło mnie!
Sorry, nie chciałem, ała, mnie też tak wywaliło.
Oho! Muszę rozpędzić się jeszcze raz, a ty mnie wyprzedziłeś. O, siemaneczko, Pimpek.
No i dobrze ci tak myk, ja już jestem na kolejnej przeszkodzie, a ty chyba trochę w tyle.
O! Jestem trochę w tyle, ale w tym momencie cię wyprzedzam i cisnę!
Co to ma być? Stój, zaczekaj, no nie, czemu ty jesteś taki szybki? A przed nami, patrz jaka wielka rampa.
O! O tak, i do tego trzeba użyć oczywiście speeda!
Tak, jak użyję na samej górze tej rampy i patrz na mnie, uwaga, wylatuję teraz do góry i lecę!
Ej, faktycznie, a ja wyleciałem na dół. Co? To było serio mega ciężkie, ale spokojnie, teraz mi się to uda przejść. Trzeba to przejść powolutku.
No tak, bo tutaj nie wystarczy być mega szybki, tutaj trzeba też czasem zwolnić.
A teraz mamy zjazd takiej rampy. Juhu, lecę jak najszybciej!
No co, ja też chcę, ale jestem za tobą, nie!
Oho! Widzisz to, Pimpek, patrz jak to się zlatuje. Te autka są serio mega mocne. Dobra, uwaga, pum, lecimy!
Jaka to jest wielka prędkość!
Ty mnie chciałeś wrobić. O nie, dobra, lecę ja też bardzo szybko, o nie. Ale spokojnie, wyprzedziłem to, Pimpek, i ja jestem taki szybki!
Nie, co to jest?
Wow!
Ała, ale nas wybija!
O tak, ale przeszliśmy to, dobra, to jest serio mega ciężko. Jestem pierwszy od ciebie, ja nie wierzę, mówiłem, że ja jestem dobry.
No nie, a ja się zablokowałem, jestem tak w tyle.
I uwaga, za chwilę mi się uda to przejść, lecę!
Ale ty jesteś mega szybki, ty naprawdę jest, masz najszybsze auto ze wszystkich.
O! O tak, a teraz idziemy po takich klockach. Dobra, to jest serio mega mocne i tutaj będzie kolejna rampa, Pimpek, lepiej się przygotuj!
Nie ma szans, ja muszę cię dogonić, wracaj tu!
O. Dobra, ja też wskakuję na tą rampę. Uwaga, używam nitro!
Nie wierzę w to, jak taki noob mnie prześciga, nie pozwolę ci na to!
O. Ty jesteś tak bardzo w tyle, widzisz to? Mogłeś się ze mnie nie śmiać, to byśmy razem współpracowali. A teraz lecimy tędy i uwaga, teraz, o, o, to będzie serio mega ciężkie, ale, ale uda mi się to przejść powolutku.
Nie ma szans, ja jestem tuż za tobą, wracaj tu!
O, o tak, teraz używam serio nitra i zobacz, jak będę wysoko, pum! O,
Jak ty to robisz i cię tak wywaliło?
o tak, serio, to było akurat niebezpieczne, ale dobra, za chwilę będziemy na końcówce. Uwaga, lecę i o nie, wybiło mnie!
Bardzo dobrze, zatrzymały cię jakieś kulki, teraz mam czas, żeby cię dogonić. Ale mi się to nie uda, ty jesteś zbyt daleko, weź się do mnie cofnij.
Co, cofnąć się do ciebie?
Jestem już tutaj, poczekaj na mnie, ja tak wolno zjeżdżam.
Ej, widzę cię, to jesteś ty, twoim super autem. Mówiłem, że ja jestem jednak super.
No dobra, masz rację, twoje auto jest lepsze, sorki, Luczek.
No właśnie.